Tęczowe tablice to tak naprawdę baza słów kluczowych wykorzystywana w łamaniu haseł zakodowanych jednokierunkową funkcją skrótu, czyli takiej formy gotowców. Pozwala na zaoszczędzenie mocy obliczeniowej koniecznej do złamania hasła metodą brute force. Tęczowe tablice to baza skrótów wykorzystywana przy łamaniu haseł zakodowanych jednokierunkową funkcją skrótu. Bazy danych skrótów zajmują setki gigabajtów, przez co są nieefektywne. Tęczowa tablica jest stworzona przez zapisywanie łańcuchów ze skrótów możliwych haseł. Dzięki temu zapisywany jest jeden skrót na kilkaset, a nawet kilkaset tysięcy wygenerowanych. Czas łamania hasła skraca się przez to do kilkudziesięciu sekund. Tęczowe tablice pozwalają na złamanie większości popularnych funkcji skrótu, w tym MD5, SHA-1, NTLM czy Cisco PIX. Tablice tęczowe pozwalają przyspieszyć ataki brute force, eliminując potrzebę wykonywania w każdym kolejnym ataku tych samych obliczeń przez zapamiętywanie części kluczowych danych.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.
Could be us.